Witam Państwa w studiu Tygodnika Płockiego. Ja nazywam się Jola Marciniak, a mojego gościa doskonale na pewno znają wszyscy kibice piłki ręcznej, nie tylko w Polsce. Panie i panowie, Mariusz Brudnicki, między innymi członek Rady Nadzorczej S P R Wisła Płock. Już innych tytułów nie będziemy, jak kogoś interesuje, nie będziemy wymieniać, jak kogoś interesuje, znajdzie. Chciałabym rozmawiać, rozpocząć rozmowę z Tobą od Mistrzostw Świata.
Mhm.
Niedawno były w drugiej połowie stycznia i sporo się działo. No my tam jako Polacy nie odnieśliśmy <laughs> praktycznie żadnego znaczenia, bo ten Puchar Prezydenta, no to nawet trudno powiedzieć, że to był puchar pocieszenia. Ale chciałabym usłyszeć, jakie są Twoje przemyślenia po tych zawodach.
Przede wszystkim to prawda, mamy dwudzieste piąte miejsce w świecie. E, oczywiście można się tłumaczyć, że mieliśmy jako jedyni ciężką grupę, w pełni europejską, e, na wysokim poziomie e, konkurencji, ale, ale prawda niestety jest taka, że e, od długiego czasu polska piłka ręczna się zapada. E, stajemy się absolutnie outsiderem, stoimy zupełnie na boku, na jakimś marginesie, bym powiedział nawet niegrzecznie, europejskiej i światowej piłki ręcznej i to, co najgorsze, kompletnie nie wiemy, dlaczego tam jesteśmy, nie przeprowadziliśmy analizy, nie zastanowiliśmy się, władze, federacja nie zastanowiła się nad tym, dlaczego jest w tym miejscu, tylko próbujemy jakieś takie szarpane ruchy, które mają przerzucić odpowiedzialność na kogoś innego niż ci, którzy za to odpowiadają.
Ale to takie dosyć mocne słowa, prawda?
Prawdziwe.
A mamy nowe władze w, w związku i, i, i co? I Twoim zdaniem nic się nie zmieniło?
Nic się, czy nic się nie zmieniło, nie wiem, bo mm, nie jestem w środku, ale mogę powiedzieć, jak, widać, jak to wygląda z zewnątrz. E, wróciliśmy do tego samego stylu robienia marketingu na Xie, na jakichś innych platformach, na innych social mediach, natomiast generalnie nie funkcjonujemy tam, gdzie jest prawdziwa piłka ręczna omawiana, gdzie się nad nią pracuje, gdzie się nad nią zastanawia i gdzie się ją robi tak po prostu. No, dość powiedzieć, że na finale Mistrzostw Świata w Oslo nie widziałem, może nie miałem okazji zobaczyć, ale byłem w miejscach, w których widziałem bardzo wielu i rozmawiałem z bardzo wieloma osobami i nie było, za wyjątkiem Adama Wiśniewskiego, który bardziej był z Wisły Płock niż ze Związku, nie było nikogo. Nie było prezesa y, Polskiego Związku Piłki Ręcznej, nie było pierwszego wiceprezesa do spraw międzynarodowych, e, więc domniemuję, że nie jesteśmy zainteresowani zobaczyć, jak robi to świat. A impreza była zacna.
Organizacja była bardzo, bardzo dobra. Mnóstwo ciekawych ludzi, mnóstwo fajnych spotkań. No i tam się tak naprawdę pra- działa prawdziwa piłka ręczna i tam można zrozumieć, dlaczego jesteśmy w tym miejscu, a nie w tym miejscu, w którym byśmy chcieli być.
To może jak w twoim zdaniem, w jakim kierunku idzie teraz piłka ręczna? Bo, no bo te zmiany było widać, jak się oglądało mecze, prawda?
Nie chciałbym się wypowiadać na temat strony sportowej, bo strona sportowa to jednak domena, tak jak zawsze to powtarzam, w Płocku Xaviego i Adama, w zakresie odpowiedzialności oczywiście. My mamy swoje spostrzeżenia, widzimy, że piłka ręczna staje się szybsza, że musimy myśleć o zawodnikach biegających i grających obrona, atak, żeby ta dyscyplina stawała się atrakcyjniejsza. Ale to, co mogę powiedzieć z perspektywy takiej biznesowej, sponsorskiej. Piłka ręczna staje się bardzo atrakcyjna dla wielu sponsorów, ponieważ w dalszym ciągu jest dyscypliną o wiele, wiele, wielokrotnie, to, to w ogóle, ja nie wiem na ile razy to pomnożyć, ale, ale wielokrotnie jest tańsza od piłki nożnej, natomiast niesie ze sobą bardzo dużo emocji, bardzo dużo, dużą atrakcyjność i w zakresie oglądania jej na żywo w arenach, i oglądania jej za pośrednictwem telewizji. To powoduje, że w tej dyscyplinie pojawia się więcej pieniędzy, a jak pojawia się więcej pieniędzy, to ona się bardziej profesjonalizuje. No i staje się bardziej po prostu atrakcyjna. Natomiast cały czas my jako Polska stoimy na marginesie tych zmian, cały czas ich nie pogłębiamy. Ja nie widzę jakiegokolwiek, jakiegokolwiek dialogu pomiędzy Związkiem Piłki Ręcznej, pomiędzy nowym prezesem. sto dni minęło. Deklaracje siódemka Szmala z okresu wyborów zostały na papierze. Ja nie widzę żadnej otwartości, ja nie widzę żadnej rozmowy, ja nie widziałem żadnego spotkania ze sponsorami, żadnej próby organizacji spotkania ze sponsorami, próby rozmowy ze sponsorami. Ja nie mówię firm, które sponsorują polską reprezentację, bo to dzisiaj ciężkie wyzwanie. Trzeba znaleźć właśnie tych, którzy w tą piłkę uwierzą, ale też dać im ten komfort, że ten produkt będzie naprawdę na bardzo wysokim poziomie, bo wielu chętnie dzisiaj w to zainwestuje, aczkolwiek pod jednym warunkiem, że będziemy widzieli, że nie wybieramy y, trenerów, bo mają marzenia, tylko wybieramy profesjonalistów i wtedy biznes będzie tym zainteresowany.
Zostawmy piłkę krajową, na którą mamy zdecydowanie mniejszy wpływ niż na naszą piłkę tutaj płocką. W czwartek najbliższy będzie pierwszy mecz Ligi Mistrzów w tym roku.
Tak jest.
Zagramy z P S G. No co by dużo nie mówić, to sytuacja nasza w tabeli jest trudna, prawda? No i marzy nam się to, żeby, no też mówię o marzeniach, żebyśmy awansowali do jednej ósmej finału, ale czy to się uda? Naszym przeciwnikiem jest P S G. Jakiej, jak uważasz, że jak to będzie przebiegać?
Po drodze mamy jeszcze kilku przeciwników do tego, żeby, żeby awansować. Mogę powiedzieć tylko tyle. Oczywiście pełna zgoda, nasza sytuacja jest trudna. Wiele rzeczy się na to złożyło.
w poprzedniej części sezonu. Pogubiliśmy punkty, źle wystartowaliśmy, ale to jest oczywiście historia i, i trzeba mieć tego świadomość, trzeba się nad tym zastanawiać na przyszłość, wyciągać z tego wnioski. Natomiast dzisiaj, no tak, no mamy przed sobą P S G, no ale to nie, to, to są tylko, to są tylko też ludzie naprzeciwko, to są też zawodnicy, którzy są po mistrzostwach. My też jesteśmy po mistrzostwach, wielu naszych zawodników jest po mistrzostwach, są przemęczeni, mają jakieś tam mikrourazy, niektórzy mają większe urazy. No więc trzeba mieć pełną świadomość tego, że musimy wyjść, dać z siebie wszystko, zagrać na najwyższym poziomie z P S G. To nie jest niemożliwe, bo w Płocku przegraliśmy jedną bramką w dość specyficznych okolicznościach i dość specyficznych decyzjach sędziów podczas tego, podczas tego meczu. Zobaczymy. No to oczywiście liczę na dużą niespodziankę.
No ale w Paryżu teoretycznie będzie nam trudniej, ale rok temu w jednej ósmej finału z Pary- w Paryżu przegraliśmy też tylko jedną bramkę, a bodajże w pięćdziesiątej minucie był nawet remis, więc też można było... To nie jest przeciwnik, który nie może być w naszym zasięgu, o, może tak powiedzmy.
Oczywiście, że nie. Oczywiście, że nie. Ja bardzo wierzę w zawodników. Oni naprawdę bardzo ciężko pracują na to, żeby być w tym miejscu, w którym jesteśmy. Nawet jeżeli przyjmiemy, że to nie jest nasze wymarzone miejsce, że na początku rozgrywek mieliśmy inny plan albo mieliśmy inne oczekiwania, no to jednak y, musimy pamiętać, że to za każdym razem jest jednak drużyna, której my kibicujemy, że to za każdym razem jest jednak nam też w biznesie, w życiu, w życiu prywatnym nie zawsze wszystko wychodzi tak, jak zaplanowaliśmy, ale to nie oznacza, że, że jak gdyby zmieniamy całkowicie wszystko to, o czym do tej pory myśleliśmy. W związku z powyższym tak, kibicujemy, kto może, niech, niech się pojawi w Paryżu, kto nie może, niech włączy telewizor, no ale przede wszystkim niech wszyscy wierzą, a wtedy wynik jest otwarty.
Wróćmy jeszcze na chwilkę do Mistrzostw Świata, gdzie znakomite statystyki mieli nasi zawodnicy, prawda? Bardzo dobrze, yy, bardzo dobrze zagrał Wiktor Hallgrimsson, bardzo dobrze Abel Sergio. W ogóle mieli, naprawdę dużo się mówiło o tych płockich zawodnikach, którzy tam brylowali.
Mhm.
Myślisz, że mimo zmęczenia uda im się utrzymać jeszcze na tę drugą część sezonu formę, tak, tak wysoką formę?
To są profesjonaliści. Mistrzostwa Świata dla nich nie są niczym nowym. Ten rok jest faktycznie specyficzny, ponieważ na początku sezonu byli po olimpiadach, po olimpiadzie, więc niektórzy zawodnicy po swoich, po swoich z drużyn narodowych wrócili po prostu po tej olimpiadzie. Więc rok faktycznie specyficzny, ale jak gdyby nie ma co do tego obaw. Sztab wie doskonale, jak trzeba przygotowywać zawodników. Zawodnicy też są wysokimi profesjonalistami, wiedzą, jak znają doskonale swoje możliwości i, i, i wiedzą, co muszą robić, żeby utrzymać formę w drugiej części sezonu.
Już niedługo, bo pierwszego marca gramy z Kielcami, znaczy w Kielcach z Kielcami.
Tak, tak, tak.
To będzie no, no i ważny, i nieważny mecz, no bo w rezultacie każdy jest ważny i tutaj będzie walka na pewno o pierwsze miejsce w tabeli.
Każdy jest ważny. Tak.
Y, uda się nam powtórzyć ten sukces z ubiegłego roku, gdzie tam w Kielcach mieliśmy tak duże szanse i wygrywaliśmy?
Z Kielcami każdy mecz jest jak jakiś oddziel, jakaś oddzielna część w ogóle sezonu. Ten, to, to, to pokazuje, rok temu Kielce przyjechały w dwunastu i skazane na pożarcie, e, zmęczone wygrały. To pokazuje, że te drużyny, tak,
Wszyscy pamiętamy, to nie było, to nie jest dobre wspomnienie.
nauka. To jest jak gdyby doświadczenie, z którego musimy też wyciągnąć wnioski. E, natomiast e, mecz z Kielcami ma zupełnie inny anturaż. Zawodnicy na ten mecz czekają. Wielu z zawodników e, nigdy nie przeżyło takich emocji jako, jako zawodnicy na boiskach, przyjeżdżając z innych bardziej takich, bym powiedział, e, zachodnioeuropejskich e, sposobów kibicowania. W związku z powyższym są już oswojeni. Jeżeli bramka będzie, będzie pracowała, chłopaki z przodu będą trafiali. Jak gdyby nie, nie, nie chcę powiedzieć, że jestem spokojny o, o wynik, ale mam oczywiście duże oczekiwania w stosunku do tego meczu również.
A o wynik na koniec sezonu?
Mistrzostwo Polski, Puchar Polski, Superpuchar to jest jak gdyby cel, który, który jest jednoznaczny i tutaj nie będziemy odstawiali ręki, nie będziemy mówili, nie będziemy się już asekurowali. Musimy mieć też świadomość, że jesteśmy w zupełnie innym miejscu niż trzy czy cztery lata temu jako Wisła Płock. Oczywiście przed nami jeszcze bardzo dużo e, wzmocnień i, i, i będziemy rotowali cały czas, będziemy zmieniali tą Wisłę do dwa tysiące dwudziestego szóstego siódmego roku, żeby finalnie osiągnąć tą docelową drużynę, która ma zawalczyć o Final Four, ale, ale na tym etapie, w którym jesteśmy w tej chwili, mamy oczywiście jasno sprecyzowane oczekiwania i tutaj Mistrzostwo Polski jest czymś, co musimy obronić. Łatwiej było nam o nie walczyć. Teraz zobaczmy, jak się będziemy cieszyli, kiedy je obronimy.
Sam zacząłeś mówić o wzmocnieniach, więc ja pójdę tym <laughs> tropem i porozmawiajmy o tym. No mamy Lukę Stjepancicza, mhm. nowego zawodnika, który będzie przynajmniej przez do końca sezonu, czy
Tak, Luka będzie, Luka będzie do y, końca sezonu. Jest to wzmocnienie takie, bym powiedział, w trybie emergency trochę, ze względu na to, że potrzebujemy większego zagrożenia z drugiej linii.
drugiej?
To żadna tajemnica, musimy trochę zbalansować grę pomiędzy lewą a prawą stroną, po to, żebyśmy mogli zobaczyć Zozo chociażby takiego jak w reprezentacji Węgier. Oczywiście to nie oznacza, że zawodnicy, którzy dzisiaj są w Płocku po tej stronie, po, na, na prawym rozegraniu, nie dają nam tej jakości, ale grają bardzo często jeden na jeden, albo to jest ich domena. A jednak postrach z drugiej linii, który Luka nam jest w stanie zagwarantować, zmieni obraz tej gry, przynajmniej tak mówi strona sportowa. E, więc, więc to jest wzmocnienie tylko na okres e, pół roku. Luka też ma swoje cele, też chce pokazać się z jak najlepszej strony w Europie. To jest jeszcze całkiem młody zawodnik z bardzo wysokimi kompetencjami, więc pewnie ma swoje ambicje o to, żeby powalczyć o kontrakt w innym klubie w europejskim w przyszłym sezonie, więc, więc mamy jak gdyby zbieżne interesy tutaj.
Mamy, z moich wyliczeń wynika, że mamy trzech zawodników, którym się jeszcze kończy kontrakt w, na koniec tego sezonu. Chodzi mi o Mirka Lilowicza, Dimę Żytnikowa i Filipa Michałowicza. Co prawda i Dima, i Michałowicz mają plus jeden i plus dwa, ale no, różnie to bywa z tym przedłużaniem. No i Mirko przede wszystkim. Czy ja nie ukrywam, że jestem wielką fanką tego piłkarza, dlatego tak się dopytuję, co z Mirko.
E, Za chwilkę wrócę do Mirko, bo to dłuższa pewnie część, natomiast, natomiast Filip y, pewnie w Płocku nie zagra, to już, y, to już jest przesądzone.
Dobrze.
Będzie grał w bardzo dobrym polskim klubie, który się fajnie rozwija i który, który robi duży progres i to jest dla niego też okazja do tego, żeby mieć więcej szansy do grania, ponieważ no, nie jest tajemnicą, że, że w Płocku tak dużo tych szans do grania nie, nie dostaje. Bardzo fajnie popracował w Kaliszu, wrócił do Płocka, po par, pierwszych paru meczach pokazał, że jest wartością. Natomiast w tej chwili, żeby uzyskać taką stabilność we wszystkich meczach, na których, w których dostaje czas, potrzebuje po prostu regularnego grania. Co do Dimy, w dalszym ciągu sytuacja jest niewyjaśniona. Dima wrócił po kontuzji. Zobaczymy, jak będzie to wyglądało. Według mojej wiedzy sportowa strona jeszcze nie, nie podjęła finalnej decyzji. Natomiast Mirko, faktycznie zgadzam się, że jest dosyć specyficznym tematem dyskusji, tak bym to grzecznie ujął, ponieważ jest to zawodnik, ja, wszyscy pamiętamy jego przyjście do Płocka, jego trudną, taką, takie trudne wejście w swój poziom, natomiast w momencie, kiedy wszedł, to musimy pamiętać, że jest to zawodnik, który wśród wielu pozostałych oczywiście jego kolegów, ale to jednak on te ostatnie, tą ostatnią piłkę złapał i to on, to jego talent, to jego umiejętności, to jego determinacja, to jego taki, takie oddanie, cała osobowość spowodowała, że mieliśmy okazję wszyscy się tym cieszyć i w wielu kolejnych meczach też to pokazał.
Nawet cała osobowość, można powiedzieć.
W związku z powyższym Mirko, Mirka kontrakt się kończy, ale mam nadzieję, osobiście mogę powiedzieć ze swojej strony, że będę robił wszystko na poziom wpływu, jaki mam oczywiście w klubie, żebyśmy takich zawodników jak Mirko, ludzi o takim charakterze, ludzi o takim doświadczeniu, ludzi o takim przekroju kariery, ale przede wszystkim takich osobowości, żebyśmy w klubie nie tracili. I mam nadzieję, że, że nie będziemy tego robili.
bo to ma służyć budowaniu w przyszłości zupełnie innej Wisły i też takiej, która będzie potrafiła wprowadzić do swojej pierwszej drużyny więcej młodych polskich zawodników, którzy będą mogli pracować, z, mam nadzieję, z super ludźmi, którzy pokażą im nie tylko na poziomie sportowym, o co chodzi w piłce ręcznej, ale pokażą im również w życiu. A Mirko jest tego doskonałym przykładem.
No i jeszcze na króciutko, bo to już nam się czas kończy, ale nie mogę nie zapytać o Kamila Syprzaka.
Mhm.
<laughs> Nic więcej nie powiesz?
Nie, to, to znowu y, y, temat Kamila Syprzaka wraca wielokrotnie. Y, mogę powiedzieć y, tylko tyle, że klub y, bardzo intensywnie pracował również po stronie sportowej, ponieważ nie tajemnicą jest, że, że profil Kamila, y, czyli granie w ataku, to jest jego najmocniejsza strona.
I trzeba z nim umieć grać, prawda?
Y, Myślę, że, myślę, że nasi środkowo rozgrywający mają wystarczająco duże kompetencje do tego, żeby zasilić go dobrymi podaniami.
Bo to nie jest takie proste.
Myślę, że jesteśmy w stanie to ustawić. Natomiast no, problem niestety bardzo duży z Kamilem pojawił się w momencie, kiedy doszło do, do, do tego, nazwijmy to, skandalu szeroko komentowanego i w tej chwili klub no, właściwie nie ma innego wyjścia, jak tylko czekać. Kamil ma kontrakt ważny do dwudziestego siódmego roku w Paryżu. Rozmowy, mogę to potwierdzić, rozmowy z Kamilem się toczyły i na poziomie sportowym, i na poziomie menadżera i Adama. Natomiast w tej chwili no, musimy lepiej zrozumieć tą sytuację. Musimy też, mam nadzieję, że ona się wyjaśni na korzyść Kamila, czego bym sobie jemu bardzo życzył, bo z perspektywy Płocka oczywiście jest to zawodnik, który wyszedł stąd, jest to zawodnik, który grał w świetnych klubach i który ma bardzo wysokie kompetencje w ataku.
I który chce zdobyć, wygrać Ligę Mistrzów, a to może zrobić z nami, prawda?
Nie mamy nic przeciwko, natomiast, natomiast y, musimy też pamiętać o całokształcie, musimy też pamiętać o tym, że y, opuszczenie kadry w takiej czy innej formule, bez y, dłuższej, bez, bez wyjaśnienia trochę tego też opinii publicznej, bo jeżeli tak było, że, że, że Kamil ma inne zdanie na ten temat niż ma trener, to jednak to milczenie nie pomagało w podejmowaniu decyzji i w prowadzeniu rozmów. Klub musi po prostu w tej chwili poczekać, bo nie wyobrażamy sobie sytuacji, że było na przykład tak, jak powiedział trener Lijewski, albo że Kamil zostawił zawodników, opuścił ich i pojechał, aczkolwiek z drugiej strony też rozumiemy, że w sytuacji, kiedy zawodnik jest kontuzjowany i musi wrócić na drugą część sezonu, myślę, że my w Płocku też byśmy mieli takie oczekiwanie, żeby on jednak przeprowadził rehabilitację w lepszych warunkach i tu nie chodzi o kompetencje sztabu medycznego w reprezentacji, tylko chodzi o możliwości leczenia zawodnika w mieście, w którym on był w tym momencie. W związku z powyższym ta sytuacja jest bardzo specyficzna. Eee, ciężko jest powiedzieć, jak to się rozwinie, ciężko jest powiedzieć, jak dociągniemy do prawdy. Na razie wszyscy żywimy się jakimiś plotkami, informacjami. Mam nadzieję, że Kamil udzieli jakiegoś wyjaśnienia i będzie wtedy, będzie wtedy łatwiej na tym rozmawiać. Natomiast na, tym, na ten moment klub, nazwijmy to, zaciągnął hamulec ręczny.
I ostatnie nazwisko z mojej strony, Siergiej Kosorotow, o którym już właściwie no wszyscy wiedzą, że będzie tutaj w Płocku od nowego sezonu. Prawda czy nie?
<laughs> No jak wszyscy wiedzą, to pewnie, to pewnie, to pewnie prawda. Sergiej był na pierwszym miejscu listy życzeń trenera, jeśli chodzi o wzmocnienie lewego rozegrania. Znamy tego zawodnika, wiemy, jaką wnosi wartość do drużyny, wiemy, jak pozwoli nam inaczej ustawić grę w przyszłym sezonie już. W związku z powyższym, no tak, no to, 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 to prawda, pewnie jeszcze oficjalnie tego nie ogłaszamy, ale wśród plotek już jest tyle informacji, zresztą, zresztą kibice mają świetny kontakt z Sergiejem, e, prywatny, wysyłają mu mnóstwo wiadomości, to też e, bardzo fajnie zadziałało na, na, na rozmowy.
Dokładnie.
E, więc no pewnie będziemy mieli okazję cieszyć się e, jego powrotem, zresztą sam go zapowiedział odchodząc. W związku z powyższym jest jednym z tych, który słowa dotrzymał.
Dokładnie. Mhm. Jakieś coś zdradzimy jeszcze czy kibicom, czy jakieś nowe nazwiska, czy na razie cisza i spokój?
Ja nie chciałbym zdradzać nazwisk, bo nie, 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 nie też nie od tego jestem w klubie, natomiast chciałbym się podzielić taką refleksją, że musimy się wszyscy też zastanowić nad piłką ręczną polską, ale też musimy się zastanowić nad polską piłką ręczną, bo konkluzja z rozmowy z jednym z menadżerów podczas naszego wyjazdu i naszego spotkania Adama, Ksawiego i mojego z jednym z menadżerów, który ma fajnych, dobrych, młodych, perspektywicznych, ale też i z mocnymi nazwiskami zawodników, była taka, że bardzo ciężko będzie przekonać zawodników z topu, chociaż nam się to udaje, ale to jest bardzo ciężka praca. Niezależnie od tego, jakie złożymy oferty finansowe, będzie to, że cały czas nam brakuje poziomu kibicowania, który jest zagwarantowany na przykład w innych krajach. I yy,
Czyli poziomu mamy na myśli nie to, jak żywiołowo, tylko to, w jakiej ilości.
w jakiej ilości? Tak. No, ja cały czas to powtarzam, że jeżeli ktoś chce być zawodnikiem na poziomie profesjonalnym, to również robi to po to, żeby ktoś przyszedł, go obejrzał. Nie po to buduje się stadiony z dużą ilością publiczności, żeby było echo na nim, tylko robi się je po to, żeby ci zawodnicy czuli, że ktoś chce zobaczyć to, jak oni ciężko pracują przez całe swoje życie, żeby być dzisiaj na takim poziomie. I oczywiście cieszy to, że frekwencja wzrasta i zakłamana jest oczywiście statystyką meczy z Kielcami, I stąd jak gdyby ta lepsza średnia. Natomiast ten menadżer powiedział mi bardzo jasno: Mariusz, będzie wam bardzo ciężko pozyskać moich zawodników, a są to naprawdę zawodnicy, którymi wszyscy się zachwycali na mistrzostwach świata. Jeżeli będziecie mieli na hali dwa i pół tysiąca ludzi na meczu codziennym i jeżeli nie będziecie mieli dużej rywalizacji na poziomie Superligi. W związku z powyższym to, od czego zaczęliśmy, czyli od tego, w którym miejscu znajduje się dzisiaj polska piłka ręczna. Mamy dwie latarnie, Wisła i Kielce, które, które na arenie międzynarodowej pojawiają się, pracują, walczą o swoją pozycję i będą to robiły. Dwa kluby, które dołączyły do rozgrywek europejskich, ale federacja, ludzie odpowiedzialni za polską piłkę ręczną muszą się bardzo poważnie zastanowić nad tym, w którą stronę powinniśmy zmierzać, co powinniśmy zrobić i to nie za trzy lata, nie za dwa lata, tylko to muszą być decyzje tu i teraz, które będą pozwalały nam za dwa czy za trzy lata mieć nadzieję, że będziemy w miejscu, w którym będziemy mieli czterech polskich zawodników i nie będziemy musieli mieć przepisów, które będą zmuszały kluby do tego, żeby grać Polakami, bo ten przepis przez sześć lat pokazał, że nie wnosi żadnej wartości. A to wszystko jest tak naprawdę całą kulturą kibicowania, wielopłaszczyznową rozbudową tego środowiska piłki ręcznej, a na razie nie widzę na to żadnego pomysłu, który by mógł powiedzieć, że jest poddany pod dyskusję.
No cóż, nie pozostaje nam nic innego, jak dzisiaj zakończyć rozmowę i oczywiście w za niedługim czasie powrócić do tematu. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.